Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny film, Food Haul z Lidla. E, dawno nie byłam w takich większych zakupach i muszę powiedzieć, że dzisiaj wydałam bardzo dużo pieniędzy, bo prawie sto osiemdziesiąt euro. E, I znowu to podzielę na dwa razy, bo tu się wszystko nie zmieści. Teraz e, kupiłam sporo chemii, e, plus takie dodatki do domu, więc zaraz e, wszystko pokażę, ale najpierw może zacznijmy od chemii dzisiaj. I tak, wzięłam proszek Kuschelweich, on trzy i pół euro. No taki, wiecie, do białego, nigdy go nie miałam, e, mówię wezmę, bo już mi się mój kończy, coś będę miała innego. Tu wzięłam za euro siedemdziesiąt osiem taki płyn do płukania nowość Dowsy i wzięłam taki, to jest orchidea, euro osiemdziesiąt, tak, tak, taka cena. Ja kupiłam wcześniej, jak byłam tak na szybkich zakupach, niebieski i fioletowy. Ładnie pachną tamte. No ten byłam ciekawa, mówię wezmę znowu, bo też dobra cena. Tutaj wzięłam olejek do zmywania oczu, a czy płyn z olejkiem, euro bez centa. Wzięłam również te moje ulubione zapachy do pokoi. Powiem Wam, że ta jakość za tą cenę to jest rewelacja. No cały korytarz tym pachnie. To dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam dzisiaj oczywiście te orientalne dwa, to moje ulubione. Jeden ten pomarańczowy, żeby było coś dla odmiany. No mam nadzieję, że w przyszłości pojawią się również inne zapachy po prostu. Tu jedne chusteczki euro bez centa. Dalej jeszcze chusteczki do toaletowe na mokro, to jest one euro siedemdziesiąt dziewięć, tylko są trzy sztuki. I była też taka, wiecie co, pasta W pięć. To było na promocji z dwa czterdzieści dziewięć na dwa dziewiętnaście. To jest do czyszczenia tam dywanu, wiecie, to jakiś tam y, foteli i tak dalej. Było jeszcze coś do łazienki i do płyty indukcyjnej, ale stwierdziłam, że wezmę takie coś, bo nie mam nic właśnie do dywanu, czy tam, wiecie, coś by się zabrudziło, to bym po prostu miała. Więc jest. Dalej wzięłam moje ulubione chusteczki też do czyszczenia W pięć również, euro czterdzieści dziewięć, bardzo ładny zapach. Tutaj jest brzoskwinia i tutaj jest taki zapach wiosenny. Obydwa bardzo dobre, bo już testowane, więc to polecam serdecznie, bo to jest taki właśnie mój hit, jeżeli chodzi o chusteczki do czyszczenia. Dalej, takie spożywka, więc tak, masło dwa dwadzieścia pięć, na promocji dwa opakowania. Drożdże wziąłam dwa po trzynaście eurocentów. Jajka trzy trzydzieści dziewięć, normalna cena wziąłam trzy razy. Tutaj mam jeden ser Milbona taki do pizzy, euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Chleb z ziarnkami, euro, ziarkami, ziarnami euro dziewięćdziesiąt dziewięć i takie bułeczki zwykłe dziewiętnaście eurocentów, taką mi się torba rozerwała. Dalej kupiłam mój ulubiony serek z Milbony Bio, bardzo dobry, naprawdę polecam, euro, tylko drogi, euro czterdzieści dziewięć, muszę powiedzieć, ta cena, nie, chyba podrożało trochę, trzy sztuki, mleko euro dwadzieścia pięć, wziąłam ci tylko jedno, bo był krótki termin. Jedna taka duża kola dwulitrowa za euro trzydzieści dziewięć. Mówię, dobra, wezmę jedną tam na weekend do pizzy czy coś.
Ta mąka sześćdziesiąt pięć. Tu jeszcze wzięłam herbatę taką melisa, ale to jest taki, wiecie, miks, to jest jakąś, nie jest czysta melisa, euro dziewiętnaście. Dzisiaj wzięłam również takie coś jak włoski weekend był rana. Takie, wiecie, ravioli z pieczarkami, to prawie cztery euro kosztowało, ale to będę miała na pół kilo na jakiś tam obiad do pracy, na szybki obiad po prostu, a ja lubię pieczarki, więc mówię, dobra, biorę dzisiaj. Wędliny Dulano, euro dwadzieścia dziewięć. Tutaj tego ile mamy? osiemdziesiąt gramów. Bacon, chyba on euro trzydzieści dziewięć. Tu wziąłam trzy razy, bo znowu będzie szpa-, szpaghetti, spaghetti do obiadu. Bardzo mi posmakowało ostatnio właśnie, więc znowu wzięłam. Taka tutaj salami włoska dwa siedemdziesiąt dziewięć, troszkę droższa, ona była ile sto gramowa, z jakimiś pieprzy, nie, to jakiś rozmaryn. Dalej ta zwykła salami dwa dwadzieścia dziewięć Dulano, dwa razy to jest tam do pizzy, do zapiekanki, czy po prostu żeby było w domu. Dalej kolejna szynka dwa dwadzieścia dziewięć farmerska, a ta taka, wiecie, ona ta kosztowała, wiecie co, nie wiem, chyba dwa czterdzieści dziewięć czy coś takiego, tak, no ale pewno poniżej trzech euro, sto pięćdziesiąt gram, albo dwa siedemdziesiąt dziewięć, bo to jest tego trochę więcej. Tutaj dalej, aha, sery. Tutaj wzięłam taki, wiecie, ser, taki jakby do tostów, on dwa euro bez centa, to czasami to lubimy zjeść. Również włoski tydzień, to taki była mozzarella, bardzo lubię, euro czterdzieści dziewięć, dwa opakowania, sto czterdzieści gramowe. Tutaj bioser dwa dwadzieścia dziewięć, też bardzo dobry, cztery, nie, dwustugramowy. I Gouda Jung, no to na jakiejś promocji chyba tam dwa czterdzieści dziewięć dzisiaj, czterysta gramowe to było właśnie. Dalej włoski tydzień, więc tutaj wzięłam takie, wiecie, przycierane pomidory, euro dwadzieścia dziewięć. Ja je kupuję często, jak są właśnie w gazetce, bo ja to po prostu lubię, dobrze smakują. Tutaj oczywiście wzięłam, jak jestem, biorę zawsze ten dżem, tu wzięłam dzisiaj wiśniowy, euro dwadzieścia dziewięć, mają dużo owoców w składzie. Jeszcze wzięłam tego, tego, tego. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj króluję tego znowu. Pomidory w puszce, one są z bazylią, sześćdziesiąt pięć bio, bo wiecie, no zawsze wolę mieć w zapasie takie rzeczy, właśnie jak coś chcę ugotować, czy coś, żeby było. I koncentrat pomidorowy za euro, nie, dziewięćdziesiąt pięć eurocentów, bo był na małej promocji dzisiaj. Dalej lody. Te lody bardzo dobre są, tylko wiecie co, te duże opakowanie strasznie podrożało, bo sześć sztuk kosztuje cztery i pół euro. W tamtym roku były po trzy. Naprawdę ceny strasznie podrożały. Te wszystkie takie produkty, właśnie lody, mam wrażenie. A to na małej promocji takie mini dwanaście sztuk za trzy euro bez centa, zamiast tam trzy i pół euro. No zawsze jakaś zniżka była. I tu wziąłam jeszcze jakiś taki wa-, na waflu karmel i smak karmelowo-orzechowy za euro dziewięćdziesiąt dziewięć z dwóch i pół euro. Więc myślę, dobra, biorę, zawsze coś będzie innego do zjedzenia. No dobrze, a teraz to tego pochowam i biorę się za kolejną partię zakupów.
Kolejna partia, więc tak, tutaj będzie e, zmiana na pościel, e, poszewka, to jest taki dwupak jakby. E, on był bardzo tani, dwanaście euro e, i tu jest domieszka bawełny z poliestrem, natomiast bardzo miły w dotyku, bardziej czuję tutaj bawełnę. Były różne kolory, to jest taki kremowy z niebieskim, myślę, że bardzo ładny jest ten wzór. Jeszcze było coś z różem, widziałam, ale nie było tego dużo już na półce, bo to pewnie było z gazetki, wiecie co, i takie zostały ostatnie sztuki, ale ładnie się prezentuje, więc wzięłam, bo nie mamy na zmianę. Dalej taka mata na, na korytarz. Siwa taka, bo mam taką starą, tam brązowa mi nie pasuje do niczego, więc mówię, wezmę to, za ona dwa dziewięćdziesiąt, coś takiego kosztowała, były różne kolory, więc wzięłam jedną sztukę. E, tutaj dalej mam takie jeszcze klapki basenowe dla syna za trzy euro, one były z siedmiu, bo właśnie już mu noga wyrosła, a jakby na basen szedł, po prostu to by nie miał. Tutaj to odłożę. Były różne kolory, ale tylko męskie widziałam. Dalej trochę słodyczy, więc takie orzeszki wzięłam pikantne, one niecałe dwa euro kosztowały, sto pięćdziesiąt gramów. Te ciastka bio, bardzo dobre, ono euro sześćdziesiąt, są tam takie jeszcze dwa inne rodzaje. Tutaj jeszcze wzięłam czekoladę z orzechami, euro bez centa. I te ciastka karmelowe, takie wegańskie, one były na promocji z dwa i pół na euro dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wzięłam dwa opakowania. Przyprawy, taka przyprawa do kurczaka. Ona niecałe euro kosztowała ta przyprawa, ona jest z solą, więc trzeba z nią uważać. I tutaj jeszcze wzięłam taką przyprawę z kania. Ja już mam jedną taką bardziej ziołową i tą wzięłam, nadaje się do, do, do kurczaka, do ryby, to dwa euro bez centa, siedemdziesiąt gramów, no też fajna opcja, bo wiecie, teraz już mało mam przypraw, dawno w Polsce nie byłam, więc tutaj właśnie kupuję w Lidlu, a w Lidlu na przypraw jest najwięcej według mnie, więcej na pewno niż w Aldi. Dalej mam tutaj moje ulubione oliwki w, w oliwie, euro czterdzieści dziewięć, dwa opakowania wzięłam. Tutaj jeszcze nie pokazałam wcześniej, tak mi się zawieruszyła jeszcze trochę takiej, e, znaczy nie chemii, tylko kosmetyków bardziej. Szampon z Cien taki naturalny z aloesem, euro siedemdziesiąt dziewięć, coś nowego, mówię, kupię. dwieście e, mililitrów. Tam jeszcze był jakiś inny rodzaj do włosów suchych, bo ten jest do taki nawilżający. Więc e, będę próbowała. Dalej kostka, nie kostka. Deo dla męża Rexona dwa czterdzieści pięć i tutaj dusz Das było na promocji dwa czterdzieści dziewięć, trzy opakowania. Były różne zapachy, ale mówię, wezmę tylko ten, na razie ja nie potrzebuję. Tutaj kartka z, z, y, dla syna na urodziny, taką małą kupiłam, bo tam tylko tak wiecie, żeby po prostu było, ale ładna jest, taka wiosenna bardzo. On ma w tym miesiącu, a właśnie tak chciałam mu tam coś wypisać. No wiadomo, taki prezent dostanie, tam właśnie wybieram mu już yy, i taką kartkę dołączę, tam takie jest jakieś tam słodycze i tak dalej, jeszcze jakiś pieniądz mu włożę, więc na pewno tylko można zastosować, żeby po prostu nie widział. Yy, Dalej tutaj mam jeszcze tak, Łosoś bio, siedem euro bez centa, to będzie na obiad, ale to dla mnie, bo chłopaki nie lubią ryby. I tutaj tego gramów, aha, dwieście gramowe, no on tam chyba sześć, właśnie dziewięćdziesiąt dziewięć, no, no trochę kosztuje, muszę powiedzieć, ale lubię raz na jakiś czas. I tutaj piersi, takie widzisz w kawałkach, osiemset gramów było za dziewięć euro. Na jakiś obiad właśnie planuję zrobić piersi w sosie śmietankowym. Tutaj dalej właśnie jeszcze mam takie rzeczy właśnie do lodówki. Mozzarella bufala, euro dziewięćdziesiąt dziewięć do pizzy. Jogurt naturalny euro dwadzieścia pięć, tylko teraz wzięłam taki mniej zawartością tłuszczu, jeden przecinek osiem. Dwa jogurty dla syna, takie wiecie, z chrupkami, czterdzieści pięć euro, są tylko dwa, bo to też jest słodki, masa kalorii ma, więc mówię, dobra, nie przesadzam. I śmietana taka właśnie kremowa do tego obiadu z kurczakiem, euro zero dziewięć, na jakiejś tam promocji dzisiaj było. Trochę owoców i warzyw, ale nie za wiele. Aha, to też pietruszka mrożona, euro bez centa. Pomidorki takie koktajlowe, euro czterdzieści dziewięć, dwieście gramowe dzisiaj były, to było na jakiejś tam promocji. Pieczarki bez promocji dwa czterdzieści, czterysta gramowe. Maliny były na promocji euro jedenaście, sto dwadzieścia pięć gramów, wzięłam dwa opakowania. Tam jeszcze były takie truskawki, ale już naprawdę bardzo przebrane, mówię, nie biorę, bo przecież potem wywalę połowę. Kiwi Gold sześćdziesiąt pięć eurocentów, w ogóle jaka cena teraz już jest za kiwi, taki kiwi kosztuje bez promocji euro. No bo po prostu w szoku jestem, tak to wszystko podrożało. No bez, jeszcze z promocją to jeszcze jako tako, ale no naprawdę ceny. Banany euro dwadzieścia pięć bez promocji. Tutaj wziąłem jeszcze takie pomidorki, takie wiecie, te mięsiste. dwa czterdzieści dziewięć za kilo. No bardzo je lubimy, yy, więc no mam nadzieję, że będą dobre, a nie kwaśne, przynajmniej to. Yy, ogórek bio, on za osiemdziesiąt eurocentów był na promocji dzisiaj i wziąłem szpinak bio euro sześćdziesiąt pięć na kanapkę do pizzy, cokolwiek, po prostu wiecie, żeby tam było coś zielonego. No jak mówiłam, no na te zakupy wiecie sto osiemdziesiąt euro. Aha, jeszcze w tym woda duża i mała. No dzisiaj więc trochę wydam, ale e, musiałam dokupić sporo chemii i wiecie, no i ta pościel doszła tak dalej, więc ten rachunek po prostu e, cały podbiło. No dobrze, więc ale się nagadałam cię przy tym haulu, więc taki mówię, taki większy ten food haul dzisiaj. E, dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się już następnym razem. Pa!